Witam wszystkich bardzo serdecznie w te upalne dni i teraz musimy sobie też jeszcze podnieść atmosferę. Do pieca dajemy dzisiaj kontrakt na A W P Asiimov. Zostawiliście pięćdziesiąt łapek w górę, dzięki wam. Już teraz możecie zostawić łapkę w górę. Zobaczymy, co z tego kontraktu wyjdzie. sto łapek w górę, kolejny kontrakt. Możecie proponować w komentarzach, jakie chcielibyście bronie. I na początek zrobimy pierwszy kontrakt na rozgrzeweczkę, mniejszy kontrak-, kontrakcik. Dodajemy. Dodajemy, dodajemy te śmieciowe skiny i lecimy. Wysyłamy kontrakt i cztery, trzy, dwa, jeden, let's go, Gaben. Scar dwadzieścia, włókno węglowe. Nie jest źle. Zobaczymy, jaki stan. Stan fabrycznie nowa. I teraz przyszedł na to czas. Mam P dziewięćdziesiąt, dziesięć trigonów. Mamy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, albo wyleci A U K Kameleon, albo A W P Asiimov. A U K Kameleon nie zwróci się nawet jeden trigon, więc atmosfera jest wysoka. Lecimy z tym kontraktem. Użyj z kontraktem i bierzemy P dziewięćdziesiąt. I oto ta chwila prawdy. Najdroższy kontrakt w mojej historii. dziesięć trigonów wziąłem, mogłem wziąć jeszcze nowe antyk. No i nie chcę wiedzieć, co tu będzie. Zamalujemy to szybko, szybko, szybko malujemy, malujemy, malujemy. Poprosimy Gabena. Gaben, please, ładnie musimy go poprosić. Please. Jeszcze Illuminati. Wyślij kontrakt i... Idzie, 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 idzie i... Jest! A W P Asiimov! Tak jest! Jest Asiimov! Jest, pięknie, pięknie, udało się. Pierwszy duży kontrakt udało się. Zobaczymy, jaki stan. Powinien być najlepszy stan, bo robiłem tak, e, ślady używania. Ale zobaczcie, wygląda prawie jak nowy. Tu jakieś zadrapania ma. Bardzo ładnie wygląda. Tutaj żadnych zadrapań nie ma. Żadnych zadrapań nie ma tutaj. Udało się. Zobaczymy, ile jeszcze warty na rynku jest. Sprzedaj na rynku społeczności. Udało się, pięknie. Pięknie. Ile on może być warty? Około trzydzieści euro, więc nie jest źle, jesteśmy na małym plusie, więc jest ok, wszystko jest ok. Dzięki za oglądanie, zostawcie sto łapek w górę i kolejny kontrakt się szykuje dla was. A zostawicie więcej łapek, będzie dla was niespodzianka na YouTubie, mały konkursik. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.